Cześć, witam wszystkich, z tej strony CorAngar i niczym posłaniec w średniowieczu przynoszę wam złe wieści, za które <clears throat> prawdopodobnie mnie zetniecie, tak jest. Chciałem powiedzieć coś błyskotliwego i z deka śmiesznego, wyszło jak wyszło, otóż przechodźmy do sedna. Jak widzicie, ten materiał ma dziwny tytuł i w ogóle dziwną miniaturkę, przynajmniej taką mam w planach zamieścić. Otóż o co chodzi? O to chodzi, że w naszej serii, którą mozolnie prowadzimy, mianowicie w S.T.A.L.K.E.R Cień Czarnobyla, wyskoczył mi pewien błąd, z którym nie mogę się uporać. Wytłumaczyłem to poniekąd w grze, w samej grze, ponieważ chcę zamieścić, pokazać wam fragment materiału, który udało mi się nagrać. Niestety, naprawdę, póki co więcej nie będzie, jeśli chodzi o Stalkera, ponieważ ja sam nie wiem, co mam teraz zrobić. Na ten moment przeinstalowanie gry jest ponad moje siły, naprawdę nie chce mi się. I to tak bardzo nie chce mi się, że chyba tego nie zrobię. No nie wiem, poszukam jakiegoś sposobu, może mi się uda to odpalić. Deprymuje mnie to strasznie, ponieważ jesteśmy tak blisko, blisko zakończenia już, kurczę, mógłbym skończyć tego Stalkera dla świętego spokoju. No, w sumie nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Mm, może jakieś słowo otuchy, co nie krzyczcie, ludzie, nie krzyczcie, sam jestem zły na siebie i na moją maszynę, że tak się stało. No cóż, co mogę powiedzieć więcej, żeby film nie trwał w nieskończoność, chociaż i tak pewnie będzie śmiesznie krótki. Przejdźmy do tego materiału, tego ów, co udało mi się nagrać. Po nim będzie koniec, ponieważ nie mam nic do dodania. Zatem tyle, trzymajcie się, zapraszam do oglądania i... <clears throat> i cześć! Ech. Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dawno nie nagrywałem i mogę być trochę nieogarnięty, od razu wam mówię. E, zrobiłem sobie dwutygodniową przerwę po raz kolejny. Nie wiem dlaczego, ale jakoś ten Stalker mnie odstrasza. E, więc e, chyba uo, po prostu się... Tak jest. Dobra, zginąłem. Korzystając z okazji, to wam opowiem, co się działo u mnie. E, dwa tygodnie przerwy przez święta nic nie wrzucałem. Mm, a to jest odcinek nagrywany drugiego stycznia. Tak jest, pewnie u was jest dziesiątego stycznia.
Zwalcie, szefie, wynosimy się stąd.
A, dobra.
Ziemia, kryć się, zwalcie, spadamy stąd.
Resztę wam opowiem może przy okazji yy, dalszego odcinka, bo tu mnie koleś przekrzykuje.
Dalej, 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 ruszać się.
Także zaraz wracamy. No, mamy tutaj zatrważającą ilość wrogów. Ja naprawdę nie wiem, za który koniec się złapać, żeby ich jakoś ogarnąć. Jednak musimy zacząć walczyć. O, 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 o. Fajnie, broń mi się zacięła przy okazji. Yy, przy okazji, przy okazji.
Mnie dobił niemalże, dobra. Znowu ta sama śpiewka, apteczka się kończy. Naprawdę powiem wam, że nie wiem, czy prze... Wow, kurczę. Nie wiem, czy uda mi się to przejść. Jak widzicie, czas leci nieubłaganie. Także nam zrobili jeszcze twórcy grę na czas. Ja nie wiem na... O Jezu. Dobra, wiecie co? Może po prostu się zamknę i spróbuję ich dobić. O, może tak.
Zwarcie, szefie, wynosimy się stąd.
Albo zrobimy inaczej, wiecie co?
Ziemia, kryć się, zwarcie, spadamy stąd.
Yy, ja...
Dalej, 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 ruszać się.
<laughs> Włączę Frapsa, kiedy już się z tym uporam. Także do zobaczenia za sekundę. A w czasie rzeczywistym pewnie za jakąś godzinę, jak nie lepiej. Uuu, trzymajcie za mnie kciuki. Okej, udało mi się rozwalić ich e, powolutku, kroczek za kroczkiem. Dzięki za te lagi. E, mam tylko trzydzieści sekund, nie wiem, czy mi się udało. E, powiem wam, że strasznie skill spada, podczas gdy e, mamy mało klatek na sekundę, a to się dzieje, gdy nagrywam. E, I znowu czuję, że jest dużo słabiej. Co jest? Oh fuck! Dobra. Jeszcze raz. Okej, witam was z powrotem. Yy, I sądzę, że tu długo nie, nie pogram, ponieważ jest jeden problem, z którym nie mogę się uporać. Jest to problem, wow, czysto techniczny. Uuu, odpocząć tu, odpocząć tu. Fuck, koniec gry. Ach. Pokażę wam coś. Yy, coś, co mnie bardzo strofuje i kurde, sądzę, że, że to nam, to nas przyprawi o niezłe zawroty głowy. Mianowicie, gdy chcę wczytać, nagle, nic tego, nic owego, znaczy, przepraszam, pomyłka moja, gdy chciałem zapisać, to teraz zapiszę właśnie. O kurwa, nie mogę teraz zapisać. O, co tu zrobić? Gdy chcę zapisać grę, to wywala mnie do pulpitu. Nie wiem jakim cudem, nie wiem dlaczego, bez żadnego błędu nie wysyła i nie wiem, o co chodzi. I kurde, nie wiem, co zrobić. No cóż, pomyślimy, ja w tej chwili nie mogę wam dać żadnej odpowiedzi. Kończę na dzisiaj nagrywania, bo to przerasta mnie po prostu psychicznie. Yy, nawet zrobiłem sobie takie coś, że odkładałem jakieś duperela, sorry za ten hałas, na półkę za każdym zgonem, kiedy mnie zabijali. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy zgony plus z jakieś cztery krasze, co daje y, siwy włos na mojej skroni z nerwów. Zatem chyba tyle. Hm. Nie mówię cześć, bo nie wiem, co z tym materiałem zrobię. Ach, ciężko.